Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że twoje najbardziej intensywne reakcje podczas meczu piłki nożnej ujawniają więcej o tobie niż o samej grze? Dzieje się coś fascynującego. Każda drużyna, którą kochasz lub potajemnie nienawidzisz, jest idealnym lustrem ukrytych aspektów twojej osobowości. Gdy obserwujemy piłkę nożną, szczególnie podczas wielkich wydarzeń jak Mistrzostwa Świata, skłonni jesteśmy skupiać się na widocznych fanach, tych, którzy noszą koszulki, machają flagami i śpiewają hymny z ogromnym zapałem. Ale dzieje się coś o wiele bardziej fascynującego w cieniu tego spektaklu. Istnieją cisi kibice, tajne lojalności i nieświadome projekcje, które ujawniają aspekty naszej psychiki, o których nawet nie wiedzieliśmy, że istnieją. Carl Jung, pionier psychoanalizy, wierzył, że nasze najbardziej autentyczne preferencje nie znajdują się w tym, co publicznie głosimy, ale w tym, co zachowujemy w milczeniu, w tych wyborach, których dokonujemy, gdy nikt nas nie obserwuje. I co ciekawe, piłka nożna staje się idealnym ekranem projekcji DLA tych nieświadomych mechanizmów. W tym filmie odkryjesz dokładnie, jak zidentyfikować, jakie aspekty twojego psychologicznego cienia projektujesz na drużyny piłkarskie. A co ważniejsze, jak wykorzystać te projekcje jako potężne narzędzie samopoznania, którego Jung używał do zrozumienia ludzkiej psychiki. Carl Jung odkrył, że nasze najbardziej intensywne reakcje emocjonalne wobec innych ujawniają dokładnie te aspekty nas samych, które relegowaliśmy do nieświadomości. Mistrzostwa Świata 2026 z 48 drużynami reprezentującymi zupełnie różne filozofie życia stają się idealnym psychologicznym laboratorium do rozpoznania i odzyskania tych ukrytych części twojej osobowości. Zobaczmy, jak działa ten proces samopoznania poprzez piłkę nożną. Gdy mówimy o cieniu w kategoriach jungowskich, odnosimy się do tej części osobowości, którą świadomie odrzucamy lub ignorujemy. Intro end. Intro end. To wszystko, czym nie chcemy być, wszystko, co uważamy za niedopuszczalne w sobie. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak niektóre drużyny wywołują w tobie trzewną reakcję bez widocznego powodu? Ta reakcja nie jest przypadkowa, to twoja psychika przemawia. I tu piłka nożna staje się naprawdę fascynująca z perspektywy psychologicznej.
Jung zwykł odosobniać się nad jeziorem, podobnie jak myśliciele nad Mazurami czy Bałtykiem, aby głęboko zastanowić się nad swoim wewnętrznym światem. Tam zrozumiał, że nasze najpotężniejsze projekcje to nie te, które rozpoznajemy, ale te, które gwałtownie zaprzeczamy. W kontekście piłki nożnej przekłada się to na niezwykłą dynamikę. Drużyny, które nienawidzimy lub wobec których czujemy niewytłumaczalną awersję, często reprezentują aspekty nas samych, które relegowaliśmy do cienia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre drużyny wywołują w tobie trzewną reakcję, czy to przyciągania, czy odpychania bez logicznego powodu? Ta reakcja nie jest przypadkowa. To twoja psychika przemawia, projektując niezintegrowane części twojej osobowości na te kolory, na ten styl gry, na tę filozofię piłkarską. Teraz pomyślmy o typowym zachowaniu ukrytego kibica. To ta osoba, która publicznie wspiera swoją lokalną lub narodową drużynę, ale w prywatności swojego domu czuje dziwną fascynację zupełnie inną drużyną. Wyobraź sobie swój umysł jako stadion z dwiema trybunami. Na jednej są cechy, które publicznie przyznajesz, na drugiej te, którym potajemnie zaprzeczasz. Może to jest systematyczna giera reprezentacji Polski z czasów Adama Nawałki, gdy twoje osobiste życie jest pełne chaosu. Może to jest spontaniczna kreatywność Kubicy czy Lewandowskiego, gdy twoje życie wydaje się zbyt ustrukturyzowane i sztywne. Cień to nie coś negatywnego, co powinniśmy wyeliminować. To istotna część naszej całości, która musi być rozpoznana i zintegrowana. W piłce nożnej te nieświadome projekcje oferują nam cenne wskazówki dotyczące tego, kim naprawdę jesteśmy, poza osobą, którą prezentujemy światu. Rozszerzony format Mistrzostw Świata 2026 z 48 drużynami reprezentującymi kultury, filozofię gry i zupełnie różne podejścia do piłki nożnej tworzy bezprecedensowy scenariusz psychologiczny. To jak posiadanie 48 różnych luster, w których możemy projekcować różne aspekty naszej osobowości. Niektóre przyciągną nas świadomie, inne wywołają w nas odrzucenie, ale wszystkie będą nam pokazywać coś o nas samych. Czy kiedykolwiek krytykowałeś arogancję niektórych europejskich drużyn, jednocześnie potajemnie podziwiając ich skuteczność? To napięcie ujawnia konflikt między twoim uporządkowanym cieniem a spontaniczną personą.
Kibic, który wyśmiewa defensywną piłkę nożną, ale jest zahipnotyzowany taktyczną solidnością niektórych drużyn, konfrontuje się ze swoją nieświadomą potrzebą struktury i bezpieczeństwa. To jak krytykowanie murów Westerplatte, jednocześnie potajemnie pragnąc tej nieugięciości i determinacji, którą symbolizują. Jung zrozumiał, że indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, wymaga integracji tych projekcji. Nie chodzi o zaprzeczanie naszym świadomym preferencjom, ale o rozpoznanie, że nasze niewytłumaczalne awersje i przyciągania również stanowią część naszej psychologicznej prawdy. W kontekście światowej piłki nożnej oznacza to, że nasze ukryte lojalności nie są zdradą naszych świadomych tożsamości, ale zaproszeniami do pełniejszego zrozumienia siebie. Drużyna, którą potajemnie podziwiasz, szczególnie gdy jej filozofia przeczy twojemu świadomemu wizerunkowi, pokazuje ci aspekt twojego cienia, który szuka wyrazu i integracji. Piękno Mistrzostw Świata 2026 polega na tym, że dzięki swojej rozszerzonej różnorodności kulturowej i taktycznej oferują liczne możliwości dla tych nieświadomych projekcji. Każdy mecz staje się niedobrowolną sesją terapeutyczną, gdzie nasze reakcje emocjonalne odsłaniają ukryte warstwy naszej osobowości. Psychika szuka równowagi, jak rzeka, która szuka swojego naturalnego koryta. Czy zauważyłeś, jak niektórzy ludzie rozwijają całkowicie irracjonalną lojalność wobec drużyn, których wcześniej nigdy nie śledzili? To nie przypadek. To psychika szukająca równowagi, jak rzeka, która szuka swojego naturalnego koryta. Ta atrakcja to twój cień proszący o uwagę, rzutujący niezintegrowane aspekty na zewnętrzne symbole, które oferują możliwość pośredniego przeżywania tych części nas samych. Kibic, który krytykuje indywidualność niektórych graczy, ale potajemnie cieszy się ich odważnymi zagraniami, zmaga się z własnym konfliktowym stosunkiem do wyrażania siebie. Osoba, która lekceważy łatwy futbol, ale emocjonuje się, gdy jej ulubiona drużyna gra płynnie i kreatywnie, konfrontuje swój stosunek do efektywności i piękna. Te nieświadome projekcje stają się szczególnie intensywne podczas wydarzeń światowych, ponieważ futbol wykracza poza lokalne tożsamości i pozwala nam eksplorować aspekty nas samych, które normalnie ukrywamy. To laboratorium psychologiczne, gdzie możemy eksperymentować z różnymi aspektami naszej osobowości bez społecznych konsekwencji, jakie niosłoby to w innych dziedzinach naszego życia. Jung wierzył, że cień zawiera nie tylko nasze stłumione, negatywne aspekty, ale także nasz niezrealizowany potencjał, nasze uśpione zdolności, nasze niezbadane możliwości. Jakie części ciebie samego śpią za twoimi najbardziej żarliwymi krytykami futbolowymi? To właśnie w futbolu przejawia się w tych dziwnych sympatii, które rozwijamy wobec stylów gry, które wydają się przeczyć naszej świadomej osobowości. To tak, jakby twoja dusza nosiła niewidzialną koszulkę drużyny, która reprezentuje wszystko, czym nie odważysz się być. Mistrzostwa Świata 2026 ze swoim rozszerzonym globalnym zasięgiem stają się w ten sposób wyjątkową okazją do rozpoznania cienia. Każda drużyna reprezentuje inną filozofię życia. Niemiecką precyzję, brazylijską kreatywność, afrykańską wytrwałość, francuską elegancję, amerykańską determinację, japońską dyscyplinę. I nasza emocjonalna reakcja na każde z tych podejść odsłania ukryte aspekty naszej własnej natury. Ale rozpoznanie tych projekcji to tylko połowa procesu. Prawdziwa transformacja zachodzi, gdy zaczynamy świadomie integrować te części nas samych, gdy przestajemy rzutować i zaczynamy wcielać. To prowadzi nas do kluczowego pytania. Jak identyfikujesz swoje własne ukryte projekcje w działaniu? Jak rozpoznajesz, kiedy twoja pozorna nienawiść do drużyny jest w rzeczywistości twoim cieniem proszącym o uwagę? A co ważniejsze, jak przekształcasz to rozpoznanie w autentyczny rozwój osobisty? Teraz, gdy zbadaliśmy, jak nasze projekcje odsłaniają nasz cień, nadszedł czas, aby przekształcić tę wiedzę w praktyczne narzędzie transformacji. Ponieważ rozpoznanie projekcji to tylko pierwszy krok. Prawdziwa praca zaczyna się, gdy uczymy się widzieć te odbicia jako okazję do rozwoju osobistego. Czy kiedykolwiek zdawałeś sobie sprawę, że najostrzejsze krytyki, które wygłaszasz wobec innych, odsłaniają dokładnie to, czego najbardziej się boisz w sobie? To jakby każda krytyka była lustrem, które odbija się bezpośrednio w twoim wnętrzu. Gdy z żalem wskazujesz na wady innych, twoja nieświadomość krzyczy jak kibic na Stadionie Narodowym. Tutaj jest mój nierozwiązany cień. Asterisk Jung opisywał ten proces jako uczynienie świadomym tego, co nieświadome i używał potężnej metafory – stadion sportowy jako teatr psychologiczny.
Wyobraź sobie Mistrzostwa Świata 2026. Tysiące ludzi na trybunach, każdy rzutujący swoje własne frustracje, nadzieje i lęki na graczy na boisku. Kibic, który krzyczy tchórz do napastnika, który nie strzela karnego jak Lewandowski w najważniejszych momentach, najprawdopodobniej zmaga się z własną nierozpoznaną tchórzliwością. To pierwszy znak projekcji, który powinieneś rozpoznać. Nieproporcjonalną intensywność emocjonalną. Gdy twoja reakcja na kogoś jest przesadna, gdy czujesz toksyczną mieszankę fascynacji i obrzydzenia, tam masz idealne lustro swojego cienia. Czy kiedykolwiek czułeś tę dziwną mieszankę atrakcji i odrzucenia wobec kogoś, której nie możesz wytłumaczyć? To nie przypadek, że niektórzy kibice tak bardzo obsesyjnie skupiają się na niektórych graczach, których nieustannie krytykują. Widzą odbite, odrzucone części siebie, jak postać z legend warszawskich, która nie może uciec od swojego przeznaczenia. Drugi znak to powtarzanie wzorców. Jeśli stale przyciągasz lub spotykasz ten sam typ problemowych ludzi w swoim życiu, to nie pech. Twoja nieświadoma psychika jest jak magnes, który szuka rozwiązania niezintegrowanych aspektów twojej osobowości. Czy zastanawiałeś się, dlaczego zawsze spotykasz ten sam typ osoby, która cię irytuje? To jak kibic Legii, który zawsze kończy dyskutując z kibicami Lecha. Wydaje się, że to różne osoby, ale psychologiczny wzorzec jest ten sam. Rzeczywistość jest taka, że spotyka różne wersje swojego własnego wyrzutowanego cienia. Jung obserwował te wzorce nawet we własnych reakcjach sportowych. Gdy coś w zachowaniu sportowca głęboko go irytowało, pytał siebie, jaką część mnie odzwierciedla to zachowanie. Ta praktyka samointerogacji stała się jedną z jego najpotężniejszych metod pracy nad indywiduacją. Trzeci znak to to, co Jung nazywał automatycznym osądem moralnym. Kiedy natychmiast kategoryzujesz kogoś jako dobrego lub złego, nie znając go naprawdę, projektujesz. Czy zauważyłeś, jak ten sam gest może być pasją u twojego ulubionego zawodnika, a agresją u rywala? W piłce nożnej widać to nieustannie. Zawodnik przeciwnej drużyny, który faułuje, to brudny i niesportowy, ale jeśli robi to twój ulubiony zawodnik, to strategia lub charakter konkurencyjny. Twój umysł staje się stronniczym trybunałem, gdzie te same działania otrzymują przeciwne werdykty w zależności od tego, kto je wykonuje.
Ale tutaj jest fascynujący zwrot. Jung odkrył, że nasze pozytywne projekcje również ujawniają ukryte aspekty. Kiedy kogoś nadmiernie idealizujesz, kiedy stawiasz go na niemożliwym piedestale, również projektujesz. Widzisz w nich cechy, które posiadasz, ale nie odważasz się uznać lub rozwijać w sobie. A to, co odkryjesz dalej, cię zaskoczy. Nawet twoi najbardziej podziwiani bohaterowie odbijają śpiące części ciebie samego. Pomyśl o takich momentach jak wyjście Jakuba Błaszczykowskiego na Euro 2012. Nagle zawodnik mało znany szerszej publiczności stawał się bohaterem całego narodu. To nie tylko jego umiejętności podziwiamy, to dlatego, że ucieleśnia złote aspekty naszego własnego cienia, te zdolności, których wierzymy, że nie mamy. Czwarty znak projekcji to automatyczny transfer emocjonalny. Dzieje się to, kiedy twoje uczucia wobec kogoś zmieniają się dramatycznie, bez wyraźnego, obiektywnego powodu. Jednego dnia głęboko podziwiasz osobę, następnego ją gardzisz. Ten fenomen ujawnia, że nigdy naprawdę nie widziałeś tej osoby, ale zmieniające się aspekty twojej własnej psychiki wyrzucone na zewnątrz. Jung opracował potężne ćwiczenie, które nazywał dialogiem z projekcją. Wyobraź to sobie jako intymną rozmowę ze swoim cieniem, gdzie zamiast wskazywać palcem na zewnątrz, zwracasz spojrzenie do wewnątrz. Kiedy zidentyfikujesz, że projektujesz, zamiast osądzać drugiego, zapytaj siebie, jak ta cecha jest częścią mnie? Gdzie w mojej osobowości mieszka ta sama skłonność? Wyobraź sobie, że oglądasz mundial i jest zawodnik, który głęboko cię irytuje swoją arogancją. Zamiast go po prostu krytykować, pytasz siebie, gdzie ja jestem arogancki? W jakich sytuacjach pokazuję tę samą postawę? Ta prosta zmiana perspektywy zamienia zewnętrzną krytykę w wewnętrzną samoświadomość. Piąty znak i być może najbardziej odkrywczy, to to, co Jung nazywał przyciąganiem do zakazanego. Co to takiego, co publicznie potępiasz, ale w sekrecie cię fascynuje? Te cechy, które publicznie potępiasz, ale które skrycie cię fascynują, to aspekty twojego cienia szukające integracji. To jak posiadanie tajnego ogrodu, gdzie rośnie wszystko, czego zaprzeczasz, że potrzebujesz. To cywilizowany kibic, który czuje się dziwnie przyciągany pasją kibiców z Żylety czy Arki, lub intelektualista z Krakowa, który gardzi sportem, ale potajemnie śledzi kariery polskich piłkarzy.
Ale najbardziej transformacyjny moment nadchodzi, kiedy rozumiesz, że każda osoba w twoim życiu to inne lustro, odbijające różne aspekty twojej całościowej osobowości. To jak wędrówka przez Łazienki Warszawskie, każdy pokój z lustrami objawia nowy aspekt twojej osobowości. Twój autorytarny szef może odbijać twoją własną stłumioną władzę. Twój partner zbyt wrażliwy może pokazywać CI twoją zanegowaną wrażliwość. Nawet ten zawodnik, który zawsze się rzuca, może odbijać twoją własną skłonność do wiktymizacji. Jung mówił, wszystko, co nas irytuje w innych, może prowadzić nas do zrozumienia siebie. Ta fraza zawiera rewolucyjną prawdę. Każda intensywna reakcja emocjonalna to zaproszenie do osobistego wzrostu. Proces wycofywania projekcji nie oznacza stawania się obojętnym czy utraty zdolności osądzania. Oznacza rozwijanie tego, co Jung nazywał świadomym rozróżnianiem. Zdolność widzenia zarówno własnych projekcji, jak i rzeczywistych cech drugiej osoby. To jak uczenie się widzenia zarówno lustra, jak i tego, co naprawdę jest po drugiej stronie szkła. Ale czekaj, bo to, co nadchodzi teraz, to serce całego tego procesu transformacji. Ale jak zastosować to w praktyce? Jung proponował ćwiczenie, które nazywał odzyskiwaniem wyrzuconego cienia. Pomyśl o tym jako psychologicznej archeologii, gdzie każda reakcja emocjonalna to wskazówka prowadząca do skarbów ukrytych w twojej nieświadomości. Kiedy poczujesz silną, negatywną reakcję wobec kogoś, szczególnie jeśli jest nieproporcjonalna, wykonaj te kroki. Po pierwsze, zidentyfikuj dokładnie, co cię w tej osobie drażni. Bądź konkretny. Nie mów jest irytujący, ale jest arogancki, jest manipulacyjny, jest nieodpowiedzialny. Po drugie, zapytaj siebie szczerze, w jakich sytuacjach ja zachowuję się dokładnie tak samo. Im większy opór wobec tego pytania, tym więcej prawdy ono w sobie zawiera. Po trzecie, poszukaj pozytywnego aspektu tej cechy. Arogancja może być nierozwiniętą pewnością siebie. Manipulacja może być nieoszlifowaną umiejętnością społeczną. Nieodpowiedzialność może być niezrównoważoną spontanicznością. Po czwarte, zastanów się, jak możesz świadomie zintegrować pozytywną wersję tej cechy w swoim życiu. Nie chodzi o to, by upodobnić się do osoby, którą krytykujesz, ale o odzyskanie wartościowych aspektów, które wcześniej odrzuciłeś. Jung stosował ten proces nawet do postaci publicznych. Kiedy jakiś polityk czy sportowiec go irytował, zadawał sobie pytanie, jaki aspekt mojej natury się tu przejawia?
Często odkrywał, że jego najbardziej gwałtowne krytyki ujawniały jego najbardziej zaprzeczane potencjały. Praca nad indywiduacją polega na stopniowym wycofywaniu tych projekcji i uznaniu, że świat zewnętrzny jest w dużej mierze lustrem naszego świata wewnętrznego. Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego niektóre osoby wydają się cię prześladować wszędzie? To nie znaczy, że wszystko to projekcja, ale nasze najbardziej intensywne reakcje emocjonalne zwykle nią są. To jak odkrywanie, że przez całe życie nosiłeś kolorowe okulary i w końcu je rozpoznajesz. Kiedy osiągniesz ten poziom samoświadomości, dzieje się coś magicznego. Ludzie nie mają już tej samej władzy nad tobą emocjonalnie, ponieważ rozpoznałeś i odzyskałeś te aspekty siebie, które projekcjonowałeś na nich. Punkt kulminacyjny tego procesu następuje, gdy zdajesz sobie sprawę, że osoba, która najbardziej cię irytowała w życiu, ta, którą uważałeś za swojego największego wroga, była w rzeczywistości twoim najpotężniejszym nauczycielem. Pokazywała Seai części siebie, które musiałeś rozpoznać i zintegrować, aby stać się tym, kim naprawdę jesteś. Jung nazywał to pojednaniem przeciwieństw. Kiedy przestajesz walczyć z cechami, które projekcjonujesz i rozpoznajesz je jako nierozwinięte aspekty swojej pełni, doświadczasz tego, co opisywał jako funkcję transcendentną. Zdolność utrzymania napięcia przeciwieństw, aż pojawi się nowe zrozumienie. W praktycznych kategoriach oznacza to, że nie potrzebujesz już zewnętrznych wrogów, aby czuć się kompletny. Twoja samoocena przestaje zależeć od wskazywania wad innych. Nie musisz już krytykować innych, żeby czuć się lepszy. Nie, musisz ich idealizować, żeby czuć się zainspirowany. Odzyskałeś swoją własną siłę psychologiczną, niczym Władysław Łokietek powracający po swoje królestwo. To jest prawdziwe wyzwolenie, które oferuje praca z projekcjami, odzyskanie twojej rozproszonej energii psychologicznej i jej reintegracja w świadomą osobowość. To jak odzyskiwanie ziem, które przez lata były rozproszone. Każdy fragment wraca na swoje miejsce, tworząc pełną mapę twojej osobowości. Kiedy będziesz oglądał następny mundial w 2026 roku, kiedy będziesz obserwował namiętne reakcje tłumu, pamiętaj, że widzisz masowy teatr psychologiczny, gdzie miliony ludzi jednocześnie projekcjonują swoje nierozwiązane cienie. Czy potrafisz spojrzeć poza spektakl i dostrzec wewnętrzny dramat, który toczy się w każdym widzu? A zamiast ich osądzać, uznaj, że ty także stale uczestniczysz w tym samym procesie.
Różnica polega na rozwijaniu świadomości, żeby to rozpoznać. Bo moment, w którym widzisz swoją projekcję, to moment, w którym odzyskujesz swoją autentyczną moc. Nie jesteś już ofiarą swoich automatycznych reakcji. Stajesz się świadomym twórcą swojego wewnętrznego doświadczenia. Jung wyraził to tak. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do środka, budzi się. Każda projekcja, którą rozpoznasz i wycofasz, to krok bliżej tego przebudzenia ku całkowitej i autentycznej osobie, którą naprawdę jesteś. Przeszliśmy razem głęboką drogę. Od rozpoznania, jak piłka nożna ujawnia nasz nieświadomy cień, po rozwinięcie praktycznych narzędzi do przekształcania każdej reakcji emocjonalnej w samopoznanie. Odkryłeś, że twoi najbardziej irytujący wrogowie byli w rzeczywistości twoimi najpotężniejszymi nauczycielami, odbijającymi aspekty ciebie samego, które musiałeś zintegrować. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, czego właśnie dokonałeś? Nabyłeś zdolność widzenia poza pozorami, rozpoznawania, kiedy projekcjonujesz i odzyskiwania swojej rozproszonej energii psychologicznej. To jest prawdziwa wolność, którą Jung obiecywał. Już nie być ofiarą swoich automatycznych reakcji. Kiedy będziesz oglądał Mundial 2026, kiedy poczujesz te instynktowne reakcje wobec niektórych drużyn czy graczy, teraz będziesz miał świadomy wybór. Możesz dalej projekcjonować nieświadomie, albo możesz przekształcić każdy moment w okazję do osobistego rozwoju. Indywiduacja to nie stawanie się kimś innym. To rozpoznanie i odzyskanie wszystkich aspektów tego, kim już jesteś, integrując zarówno swoje światło, jak i cień w świadomą i autentyczną osobowość. Jeśli ten proces samopoznania rezonuje z tobą, jeśli czujesz, że jesteś gotowy pogłębić tę pracę wewnętrzną, zapraszam cię do dalszego eksplorowania psychologii jungowskiej i jej praktycznych zastosowań. W komentarzach podziel się, jaka była najbardziej odkrywcza projekcja, którą odkryłeś o sobie? Te refleksje nie tylko wzmacniają twój własny proces integracji, ale tworzą przestrzeń zbiorowego rozwoju. Pamiętaj o tej fundamentalnej prawdzie. Świat zewnętrzny jest odbiciem twojego świata wewnętrznego. A teraz, gdy to rozumiesz, każde spotkanie staje się zaproszeniem do samopoznania. Każda osoba lustrem, które objawia ci pełnię tego, kim naprawdę jesteś.